Witajcie, dzisiaj będziemy robić nocny oprysk. Zapraszam na kolejny odcinek. No, witajcie. Teraz będziemy, mam na gospodarstwie chwastobójczy do opryskiwacza kuna, nie? Żniwa będą po opryskach, nie? Jak mi jeszcze się uda zrobić misję, to zrobimy misję, dokończymy. Zobaczcie, jak mi zostało misji. 36. 36 misji, dokończę z nich cały sprzęcior. Nie. Tankuję. Tankowane. Widzicie? Jak było robiłem próbę opryskiwania, widzicie, nie będzie wtopy, czy będzie wtopa? To ogólnie powiedziałem, że nie ma wtopy, więc dobrze zrobiłem. 73 mam, fajnie. Nie. Jakaś szerokość robocza. Pokażę zewnątrz. Tu się składa. Nie. Tak, idziemy, tak, tak, tak. I tutaj jeszcze mam, nie. Dobrze. No też musiałam zrobić. Robiłem na odcinku Nie robiłem na odcinku od razu, wiecie czego. Zdechł mi chwasta na to. Chwastami będę robił. Chwastami muszę walczyć, bo to są grzyby i takie inne. Chwastobójcze robię. No. Taką. Myślimy. Emerytura, nie. Pani się jedzie z podniesionym turem. Nie no. Kamerkę w zewnątrz. No fajny opryskiwacz, fajna mapka, polecam. Nocne opryski, nocne opryski. Jak wy też robicie nocne opryski, nagrywacie w nocy w grze, fajne odcinki macie, to będziecie mieć fajne suby z tego jeszcze. Nie. Prawda, będziecie mieć z tego fajne suby. Już mój prezentacja budowania gospodarstwa, wożenia maszyn, kombajnik mój, Fenda i jeszcze Było rozsiewanie, czwarty odcinek to opryski. Mam 4 odcinki na kanale. Jak będę miał więcej odcinków, już będę miał stabilny przycisk YouTube'a. Będę ciągle, ciągle się nagrywał. To w sumie drugi nie, to będzie fajnie. Nie, tak już zrobię. Bez zawracania, to nic. Nie. To ja robię, a nie pracownik. I my, to jest nasze pole i my to robimy, nie? I ciągle się kończy na wodzie. Tego mam najpierw pole za gospodarstwem, później tego pola nie będzie, obok będzie, to później tego nie będzie, a będzie to. No, trzeba się rozwijać, będę miał, tak to tyle będę miał, na pewno krowy, świnie, kury, konie, owce. Owiec nie miałem, świnie miałem, konie miałem, krowy miałem, kury miałem, ale owiec nie miałem, nie. Fajnie jest. Małe maszynki, jak jest jak małe, fajnie. Fajnie się pracuje, fajnie. Fajna mapka, fajna mapka. W komentarzu mogę mieć więcej niż łapek, subskrypcji na kanale i dzwoneczków. Jak już da mi dzwoneczek, będzie fajnie, łapeczkę też zostawcie, proszę was. A temu Jokerowi tak. Im popsuję tego. To nie jest moje pole i tak popryska. Chłopie, fajs. Co ta gra dodaje, ludzie? Dobra, wiedzą na Jokerów robią opryski. Nie, tylko pasek. Taki. Nie. Dziękuję za oglądanie. Chcecie więcej takich odcinków, zostawcie łapki w górę, subskrypcję, dzwoneczek. Subskrybujcie mnie na kanale. Odcinki możecie na bieżąco oglądać. Dziękuję za oglądanie jeszcze raz. Dzięki wielkie za łapki pod pierwszym filmikiem. Nie, komentarze pod pierwszym filmikiem. Też dzięki wielkie. Na pewno fajny filmik będzie. Nie, był i będzie. A ten filmik to zrobię filmik z psucia chwastów moim tym innym jeszcze. Nie. Dziękuję za oglądanie i na ra.
Więc witajcie, dzisiaj jest drugi odcinek. Nie będzie drugiego odcinka. Na razie. Dzięki za oglądanie. Na razie Felsbrunn kanału i pa. Wam się spodobał filmik. To pod tym filmikiem proszę was 50 łapek zostawcie i 50 też subskrypcji i 50 dzwoneczków. Naprawdę polecam. Musicie to zrobić. To wtedy będzie piąty filmik z psucia chwastów, żeby nie było w polu chwastów. Chcemy czekać, nie. Ach, więcej zapisków. Wyjdź z gry. Na razie.